Korzeń łopianu jest bardzo ważną potrawą w kuchni japońskiej. Smaży się go tam albo dusi z sosem sojowym, z marchwią. Taka potrawa nazywa się kinpira gobo. Korzenie łopianu nie wymagają zbyt wiele pracy przy obieraniu. Nie trzeba ich oskrobywać, wystarczy tylko odskrobać, oderwać te drobne korzonki. Łopian przed smażeniem trzeba porządnie oczyścić, odkroić ogonki liściowe. W domu właściwie nie obieram w ogóle tych korzeni, robię to dla Was, bo jesteście pewnie bardziej wybredni. Ja wolę takie nieobrane, są co prawda trochę brudne z ziemi, natomiast wtedy mam więcej korzeni, nie muszę niszczyć tylu roślin. Łopian kroimy tak jak frytki, jak ziemniaki, natomiast dużo drobniej, bo jest twardszy. I najlepszy jest, kiedy jest dobrze usmażony. Takie zapałeczki. Nalewamy olej. Wrzucamy teraz nasze frytki. Troszkę sosu sojowego. Musimy pamiętać, żeby po dodaniu sosu sojowego dodać odrobinę wody, mniej więcej tyle samo, ile sosu sojowego, kilka łyżek. To są bardzo drobne frytki, jeśli będą się smażyły z samym olejem na dużym ogniu, szybko nam się spalą. Frytki są już gotowe. Do frytek będzie pasował makaron ryżowy. Wygląda świetnie, ale Chińczyk powiedziałby, że brakuje tu czegoś zielonego. Więc podamy jeszcze dzisiaj na obiad surówkę z lipy. Przygotowanie surówki z liści lipy jest bardzo proste. Bierzemy liście, możemy je, one zostały wcześniej myte i wysuszone. Krojenie nie jest konieczne, ale na pewno poprawi smak liści, dlatego że mają troszkę łykowatych części i jak je poprzecinamy, to będzie łatwiej się je jadło. Może jeszcze w poprzek. Jako dressingu użyję octu balsamicznego. Bardzo go lubię używać, bo jest to jedna rzecz, którą można po prostu dodać do czegoś i dobrze smakuje. Może jeszcze odrobinka soli.